Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam pojemniki, buteleczki na przyprawy sypkie oraz płynne i nie tylko. Poprzednio już pokazywałem, jakie ja pojemniki po, y, używam, ale tam niestety ciężko było coś wsypać do nich, więc postanowiłem wymienić na nieco inne, gdzie można łatwiej coś nasypać i nalać. Wszystkie pojemniczki występują zazwyczaj od dziesięciu mililitrów do około dwustu mililitrów. Ja pokażę tylko takie, które ja kupiłem dla siebie. Pierwsza, pierwsza buteleczka, pojemność trzydzieści mililitrów, wysokość osiem i jedna dziesiąta centymetra i średnica około dwa i osiem dziesiątych centymetra. Materiał z wszystkich tych buteleczek to P E T o znaczeniu jeden. Tu będzie chyba dobrze widoczne, tu na dole. Wszystkie mają zakrętki aluminiowe. Tak, już wiem, że w komentarzach będą coś w rodzaju, że ten plastyk jest szkodliwy, aluminium też jest szkodliwe, ale ja do zakupu i używania tego nikogo nie namawiam. Jak ktoś chce, to kupuje, jak ktoś nie chce, to nie kupuje. Niektórzy używają pojemniczków na mocz i jakoś żyją. Ścianki tutaj są w miarę takie cienkie, można to lekko zgiąć. Jak widać, sam wlew tutaj jest dość spory. Tego typu akurat dla mnie to będą na sól, pieprz, chili i tym podobne. Jeśli byśmy chcieli zmniejszyć otwór, to mamy taką nakładkę i już mamy na środku taki malutki otworek. Ale to bardziej na jakieś coś płynnego, żeby można było dozować mniejsze ilości. Druga buteleczka o takich samych parametrach jak poprzednia, z tym, że dodany jest taki dozownik. To ma być głównie na olej, ewentualnie jakiś sos. Odkręcamy, lekko przyciskamy i coś nam tutaj wylatuje.
Tutaj też mamy szeroki wlew silikonowy. Taki krążek jeszcze jest wstawiony, aby nam się nic tu nie rozlało płynnego. To taka druga moja propozycja. I kolejna propozycja to już taka większa buteleczka o pojemności sto mililitrów. Długość to czternaście i jedna dziesiąta centymetra. Nie, przepraszam. dwanaście i jedna dziesiąta centymetra i średnica trzy i dziewięć centymetra. Też tu ma miękkie ścianki. Można to lekko tak zgiąć. Też jest wlew w miarę duży. W moim przypadku to będzie przeznaczone na mleko do kawy, jak nie będę miał wersji sypkiej. Można to być też na jakąś podpałkę, czy paliwo w płynie, denaturat, alkohol, coś w tym rodzaju. I kolejna propozycja to jest tak jakby preforma typu P E T. Tu mamy plastik już znacznie twardszy, nie da się tego tak łatwo zgiąć. Długość to czternaście i jedna dziesiąta centymetra i średnica dwa i pół centymetra tutaj u góry. Im niżej, tym trochę się bardziej zwęża. Też mamy zamknięcie aluminiowe, z tym, że jak nie chcemy tego używać, to możemy zastąpić zwykłym korkiem, zakrętką od butelki P E T. I mamy plastikowe. Tutaj też można trzymać jakieś oleje. Może być też na jakąś podpałkę. Smolne na przykład wiórki, czy tam jakieś inne. Nie zgniecie się to szybko. Duża pojemność czterdzieści mililitrów. Także to tyle z moich propozycji.
Oczywiście te wkładki pasują też do tych innych, oprócz tej ostatniej, co pokazałem. Do tego też możemy to założyć. Taki sam jest rozmiar. No i to by było na dzisiaj tyle. Gdzie to oczywiście kupić, jakie ceny, jak zwykle pod spodem w opisie. I do następnego filmu.